Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Kod P zero jeden cztery trzy jest jednym z wielu kodów usterek, które mogą być rejestrowane przez główny komputer pojazdu. Czytaj dalej, aby dowiedzieć się, na czym polega, jakie są jego potencjalne przyczyny i typowe objawy. Co oznacza kod usterki P zero jeden cztery trzy? Kod błędu P zero jeden cztery trzy oznacza sonda lambda trzy, linia jeden, niski sygnał. Jest on rejestrowany, gdy moduł sterujący układu napędowego, P C M, wykryje potencjalny problem z czujnikiem tlenu bank jeden, czujnikiem trzy katalizatora katalitycznego, C A T C O N, lub jego obwodem. W zależności od konfiguracji pojazdu, bank jeden może odnosić się do strony silnika zawierającej cylinder jeden. Czujnik trzy odnosi się do jednego z czujników tlenu znajdujących się za katalizatorem. Sonda lambda z tyłu katalizatora, stanowisko jeden, czujnik trzy, mierzy wydajność katalizatora w kontrolowaniu emisji. P C M wykorzystuje te informacje do określenia, czy konwerter jest sprawny. Działająca sonda postkatalityczna wykazuje różnicę napięcia w wolniejszym tempie niż przednie sondy lambda. Zwykle wskazuje to na niską częstotliwość przełączania między tymi dwoma czujnikami. Jeśli jednak P C M wykryje, że napięcie sygnału sondy lambda post-cat jest poniżej specyfikacji fabrycznej, wyzwoli kod błędu P zero jeden cztery trzy. Więcej informacji pomocnych w naprawie kodu P zero jeden cztery trzy można znaleźć w naszym zaawansowanym omówieniu sondy lambda. Uwaga! P zero jeden cztery trzy może być różnie definiowany przez różnych producentów pojazdów. Dokładną definicję kodu można znaleźć w odpowiedniej instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Jakie są możliwe przyczyny kodu P zero jeden cztery trzy? Kod P zero jeden cztery trzy jest kodem ogólnym, więc może mieć wiele przyczyn. Oto najczęstsze z nich. Wycieki powietrza w układzie wydechowym powodujące błędne odczyty. Uszkodzona sonda lambda, problemy z okablowaniem, wadliwy moduł P C M. Jakie są typowe objawy kodu P zero jeden cztery trzy? Jeśli prowadzisz samochód z zarejestrowanym kodem silnika P zero jeden cztery trzy, możesz zauważyć następujące objawy. Świeci się lampka kontrolna silnika. Słaba wydajność silnika. W niektórych przypadkach nie występują inne nieprawidłowe objawy. Jak zdiagnozować kod P zero jeden cztery trzy? Chociaż kod silnika P zero jeden cztery trzy może mieć podobne przyczyny i objawy do innych kodów D T C, Nie ma uniwersalnego rozwiązania dla tego kodu. Ponieważ pojazdy są budowane w różny sposób przez różnych producentów, dokładne procedury diagnozowania i naprawy kodu mogą się różnić. Jeśli nie jesteś doświadczonym majsterkowiczem, nie próbuj samodzielnie diagnozować tego kodu. Najlepiej pozostawić diagnozę profesjonaliście. Jak naprawić kod P zero jeden cztery trzy? Kod P zero jeden cztery trzy może pojawić się w pojazdach różnych marek i modeli. Może mieć również podobne przyczyny i objawy do innych kodów usterek. Ponieważ jednak konstrukcja pojazdu różni się w zależności od producenta, nie ma jednego bezpiecznego rozwiązania dla tego kodu. Przed przystąpieniem do samodzielnej naprawy należy zawsze zapoznać się z fabrycznymi informacjami dotyczącymi naprawy danego samochodu. Na przykład rozwiązanie, które zadziałało w przypadku błędu P zero jeden cztery trzy w Chevy Suburban, może nie zadziałać w przypadku błędu P zero jeden cztery trzy w Toyocie Sequoia. Jeśli nie masz pewności co do swojej wiedzy motoryzacyjnej, najlepiej oddać pojazd do warsztatu samochodowego w celu prawidłowej diagnozy i naprawy.